Witajcie, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, Sylwek z tej strony i bardzo serdecznie też witam Szymona Pietkiewicza. Cześć Szymon.
Cześć Sylwek, cześć widzowie.
Widzimy się, ponieważ mamy znowu do omówienia kolejny komiks z cyklu Wielka Kolekcja Komiksów Bohaterów i Złoczyńców. No tutaj mam trochę więcej komiksów przygotowanych, ponieważ mamy do czynienia z, ze zbiorem, tak? Mamy dwa tomy Nieskończonego Kryzysu. Obok jeszcze widnieje sobie ta sama historia, ale w wersji egmontowskiej w D C Deluxe. I dzisiaj bierzemy się za tom drugi, podsumujemy to wszystko, jak nam się to podobało i też myślę, że warto zestawić wydanie od Hachette z wydaniem egmontowskim. I na samym końcu wyrazimy swoją opinię, która wersja jest lepsza, którą warto mieć, którą warto kupić i którą przede wszystkim warto przeczytać. Zaczynajmy. Tomem pierwszym my się zajęliśmy już poprzednim razem, więc tutaj gdzieś się wyświetli link, można sobie to obejrzeć. Natomiast my bierzemy się za tom drugi. Zobaczmy samą okładkę i opis. Co my mamy w opisie? Powrót Supermana i Lois Lane z Ziemi dwa, Aleksandra Luthora z Ziemi trzy i Superboya z Ziemi Prime. Zapowiada kulminację przełomowego w skutkach crossovera z początku pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Dokończenie tego epickiego wydarzenia. Stawka nigdy nie była wyższa, bo zagrożony jest nie tylko los Ziemi, lecz także istnienie całego wszechświata. Jedni bohaterowie przeżyją, inni zginą i nic już nie będzie takie samo. Ten tom zawiera naprawdę bardzo dużo treści, dodatkowej również treści, treści wzbogacającej samą historię i można również zerknąć na spis, na spis, gdzie później też i pokażę w, w egmontowskim wydaniu, że tutaj jest zdecydowanie więcej. No i cóż, przechodząc teraz może tak bardziej płynnie do samej historii. Cóż, na czym, na czym to się wszystko zakończyło w pierwszym tomie? Zakończyło się, no nie chcę tego zdradzać, ale tam pewna postać bardzo znana na literkę L trochę pomieszała.
To może zróbmy w ten sposób, że nie bójmy się spoilerów pierwszego tomu, bo inaczej tego nie wybrniemy.
No, jak można?
Za dużo rzeczy zależy, w tym tomie zależy od pierwszego tomu.
Tak.
Pierwszy tom ukazał się miesiąc temu. Jeżeli nie będziemy mogli się odnosić do fabuły pierwszego tomu, generalnie możemy sobie dyskutować o kolorach.
Mhm.
postaci. Wydaje mi się, że możemy spokojnie w tym wypadku odnosić się do pełnych spoilerów tomu pierwszego, natomiast rozwiązań fabularnych końcowych tomu drugiego bym starał się omijać po prostu, żebyśmy nie, nie zagalopowali się za dużo, nie, nie wyjaśnili efektu końcowego i takich scen kulminacyjnych, że tak powiem.
Dobrze. Dobrze, słuchajcie, tom drugi, on oczywiście jest kontynuacją tego, co się dzieje we wszechświecie, a wszechświat to jest multiversum, jest multum ziem, multum e, bohaterów e, i tutaj mamy konkurencję. Tutaj są bohaterowie z co najmniej chyba dwóch czy trzech ziem i oni walczą o, o byt, walczą o dominację, walczą o to, aby zaistnieć. I piękne zestawienie mamy na samym początku z, z Kryptonem, miejscem cudów, marzeń i snów. Ziemia jałowa, planeta, którą rządzi rozum. Mamy tutaj y, matki i ojców y, Supermana. Y, to, w jaki sposób każdy z Supermanów y, wyruszył w podróż i jak każdy znowu Superman y, wylądował na swojej ziemi y, i dostał opiekę od swoich rodziców. To jest, no jak dla mnie to jest bardzo złożone i z, mocno komplikujące sprawę, a problem według mnie tego komiksu, taki główny, to jest starcie Supermana z resztą. Albo starcie jednego Supermana z drugim Supermanem. Mamy tutaj na przykład rozbicie ligi przez Supermana. Zobaczmy. Masz rację co do jednego. Dłużej nie może tak trwać. Rozwiązuję waszą Ligę Sprawiedliwości. I myślę, że jeden z najważniejszych aspektów tego komiksu to jest walka po prostu Supermanów z różnych planet. Walka pomiędzy nami strzaskała granice czasu i przestrzeni. Za każdym razem, gdy się ścieramy, jestem przenoszony do jednego świata, żyję jego życiem. W rozbitym marzeniu, w ciągłym koszmarze. Wiele jest tutaj wątków związanych właśnie z tymi Supermanami. Do tego dochodzi jeszcze jeden Superman, młodziutki, tak? Ten Superboy.
Superboy, Superboy Prime.
No właśnie.
Tego, który przyszedł z Ziemi Prime, ten, który był towarzyszył Aleksandrowi Luthorowi i Supermanowi temu starszemu, tak?
Tak, tak, z poprzedniego tomu, z poprzedniego tomu i e, dokładnie.
Tak, czyli Superboy Prime.
I on tutaj bardzo dużo, e, bardzo dużą ma rolę, czy bardzo, bardzo wielką, bardzo złożoną i bardzo znaczącą w końcówce tego tomu. No i w sumie tyle ja tutaj mogę powiedzieć, no tyle załapałem, tyle zrozumiałem i, i no i cóż, cóż ty możesz dodać, proszę Szymonie?
Znaczy, generalnie zaczynamy w momencie, w którym skończyliśmy fabułę poprzedniego tomu, tą główną. Czyli główna fabuła polega na tym, że doprowadził Aleksander Luthor do odrodzenia się Ziemi dwa, czyli Ziemi naturalnej tego starszego Supermana, ponieważ jego żona Lois Lane starsza już umierała, była umierająca. I zaczynamy od tego momentu, że Ziemia dwa została odtworzona i Superman starszy Kal L, bez E, przenosi się do, przenosi się tam raz z Lois i żeby tam zamieszkać. I tam wszystko, to jest ich świat, nie ma Daily Planet, jest Daily Star i tak dalej. No i tam na skutek pewnego zdarzenia następuje pojedynek Supermanów, czyli Superman z Ziemi jeden, Kal-El i Superman z Ziemi dwa, Kal-L. I oni się tam biją i tam wplecione są zeszyty z regularnych serii Supermana, czyli Superman Action Comics Adventures of Superman, gdzie się przenikają te światy właśnie. I to jest gratka dla miłośników mitologii Człowieka ze Stali. Mamy tam sceny na przykład z klasycznego Człowieka ze Stali z Johna Byrne'a. To, co mówiłeś o tych rakietach z Kryptonem. Jak sobie spojrzysz na środkową post-, środko, środkowe postacie, teraz tak, jak masz, zaczynamy po kolei Krypton, ten wizerunek środkowy to jest Johna Byrne z Człowieka ze Stali, co omawialiśmy w ramach tej kolekcji. Tak, tak wygląda ten Jor-El i Lar, i Lara, tak, Lara, jeśli dobrze pamiętam. I teraz jak zobaczysz sobie kapsułę, tak wyglądali Jonathan Kent i Martha Kent, jak środkowe, środkowe zdjęcie, jak znaleźli młodego Supermana. Później kolejne to masz sceny, na kolejnej stronie masz sceny troszeczkę zmodyfikowane tego, jak Superman po raz pierwszy uratował Lois Lane. Bo było to zderzenie samolotu dużego transportowca z jakąś awionetką. Przerobiona ta scena, ale generalnie to jest ta, ta, ta historia. Jakby się cofnął jeszcze, po lewej podejrzewam, że to będzie klasyka. Albo ewentualnie Ziemia dwa. To będzie John Byrne, Człowiek ze Stali, a tu będziesz mieć y, dwa tysiące piąty, coś koło tego, Tajna Geneza Jeffa Johnsa.
Dobra. Mhm.
Taka gratka dla fanów Człowieka ze Stali, gdzie wiele tych wydarzeń, które miały miejsce w pojedynek z Doomsdayem na przykład, one zostały, że tak określę, tutaj wplecione, pokazane. Ma to swoje plusy i minusy. Tam jest wiele alternatywnych wydarzeń, które my nie znamy, przynajmniej ja, ja też ich nie znam, ale mogły na którejś alternatywnej ziemi być. I to wszystko jest właśnie w to wplecione do tego pojedynku między dwoma człowiekami ze stali. Każdy z bohaterów, nazwijmy to w pierwszej części, z tych przybyszy, nazwijmy, na naszą ziemię, miał swoje cele. Aleksander Luthor, Superboy Prime, starszy Superman i Lois Lane. Znaczy, starszy Superman chciał generalnie ocalić Lois Lane.
Mhm.
Aleksander Luthor i Superboy Prime chcieli odzyskać swoją ziemię, bo uważali, że Ziemia jeden, na której się znajdujemy, na, powiedzmy, nie zasługuje na istnienie dalsze, bo jest kiepsko z nią. Tak skrótowo mówiąc. Z oczywistych względów mamy tutaj konflikt interesów, no i kończy się to jedną wielką bitwą na różnych polach, na różnych miejscach, w różnych przestrzeniach.
I to może być troszeczkę chaotyczne i troszeczkę mało czytelne, kto z kim się bije i dlaczego.
Wielu jest bohaterów, momenty batalistyczne, gdzie pojawia się mnóstwo postaci. O, o to mi chodziło. Popatrzcie. I dla osób, no ja otwarcie tutaj mówię, dla osób takich jak ja, pomimo że to pięknie wygląda, to to jest za trudne. Na takiej zasadzie wygląda ten event Nieskończony kryzys, który w moim przekonaniu on wygląda fantastycznie.
Tak.
Wykonanie to jest pierwsza klasa. Fabularnie wiem, że to jest pompatyczne, to jest tak podniosłe, to jest tak przemyślane i aby geneza w ogóle tego komiksu, to już o tym też mówiliśmy, że to miało powstać jako restart uniwersum D C w hołdzie dwudziestolecia pierwszego kryzysu na Nieskończonych Ziemiach. Tak więc to musiało w jakiś sposób zwieńczyć i też i ułożyć, i zresetować dotychczasowe wątki tych superbohaterów.
Przywrócić, przywrócić multiversum miało, bo po kryzysie na nieskończonych ziemiach nie mieliśmy w zasadzie multiversum, była tylko jedna istniejąca ziemia. A po tym evencie, po tym wielkim, po tym kryzysie mamy z powrotem multiversum. Mamy różne równoległe światy, które nie wiem, czy kojarzysz, czy spotkałeś się z tym terminem wibracji na różnych częstotliwościach, że ziemie z różnych światów zajmują to samo miejsce w przestrzeni, ale wibrują z różną częstotliwością, dlatego nie, nie zderzają się ze sobą.
Nie.
W momencie jakby je wytrącić z tego, nazwijmy, poziomu wibracji, to się rozwalają o siebie.
Tak, słuchajcie, warstwa wizualna tutaj pokazuje, ilu jest autorów, więc też widać i różnice w, w ilustracjach, w stylach. To po prostu czuć, że projekt, jakim jest Nieskończony Kryzys, on jest wielu twórców, wielu twórców znanych, lubianych i cenionych. I no mówię, dla mnie to jest takie zwieńczenie, jakieś epokowe dzieło, które miało jeden z jakichś największych znaczeń w, w uniwersum D C. Jak tak to odbieram. Ale no właśnie to jest y, druga strona medalu, że y, osoby, które nie siedzą, nie są aż tak zaangażowane w uniwersum D C, po prostu tutaj wymiękną. To nie jest dla nich. To nie jest dla mnie.
Zgodzę się z tym, że osoby, które chcą sobie poczytać jakąś pojedynczą, spokojną historię z ulubionym bohaterem, to tu się, tego tu jest za dużo. Tutaj powiem, w moim odczuciu najbardziej przystępne, najfajniejsze takie rozdziały, bym powiedział, To są takie dodatkowe, powie-, takie. Masz pierwsze to konkluzję projektu O M A C, która, jak było w projekcie O M A C, to było z tymi bratem Oko i z tymi wszystkimi satelitami, które śledziły ludzi, przejmowały ludzi, coś takiego tam tam było. I tu masz konkluzję, jak satelita spada na ziemię i tam kilka państw próbuje się do nich, do nich dobrać, kilka, kilka stron. I to jest, to się czyta moim zdaniem super, bo masz takie przyziemne, nie masz tych natłoku bohaterów, z każdym możesz się fajnie zidentyfikować i rozumiesz cele praktycznie każdej z tych grup.
Mhm.
I różnice w podejściu też są fajnie pokazane, że ta nacja robi tak, ta nacja robi tak i tym podobne. Zeszyt specjalny z Paktu Złoczyńców też fajnie przedstawia, bo jest tam koncentracja wokół Batgirl, która jest, znaczy Batgirl, Barbary Gordon jako Oracle, która siedzi na, na wózku inwalidzkim i koordynuje wszystkie działania wszystkich grup superbohaterów, werbuje nawet rezerwowych rezerwowych. I że z więzień na całym świecie zostają uwolnieni nagle superprzestępcy wszelkiej maści i Oracle próbuje ściągnąć kogokolwiek, kto jest dostępny. I nawet ściąga takich gości, którzy odłożyli trykot już tak powiedzmy dziesięć lat temu, przestali bawić się w superbohaterskie rzeczy, a ona się z nimi kontaktuje, ci w ogóle w szoku. Zaraz, zaraz, jak ty mnie namierzyłaś? Ja już to się nie bawię. Nie ma teraz, i zdania są w stylu, nie ma teraz czasu, nie musisz podjąć działanie, jak nie teraz, to nigdy i tym podobne. Jest dużo takich właśnie takich akcji, bo Liga Sprawiedliwości jest gdzieś tam niedostępna. To jest moim zdaniem bardzo fajna historia.
Mhm. I okej, zestawiając to z, z Egmontowskim, faktycznie duży plus idzie do wydania od Hachette. Tutaj jest bardzo dużo dodatkowej treści.
Mhm. I szczególnie dla fanów.
E, tak, szczególnie...
Szczególnie dla fanów, bo dla te zeszyty z Supermanem to jest po prostu dla kogoś, kto lubi, kojarzy tą historię, mitologię postaci i sobie patrzy na to, co się zmieniło, co wyglądało inaczej, jaka tam różnica w detalach.
Mhm.
To, co mówiłem, jak Superman ocalił Lois Lane po raz pierwszy w wersji Johna Byrnego, to Lois nada Supermanowi ksywę Superman. W tym komiksie było to, że on sam siebie tak określił. I takich drobnych przesunięć, drobnych różnic jest mnóstwo. Tylko trzeba dokładnie siedzieć w tej historii, dokładnie wiedzieć, co się wydarzyło, żeby zauważyć drobną różnicę. Jak Superman na przykład ujawnił swoją tożsamość, to było w zeszytach T M C M I w dziewięćdziesiątym trzecim roku, chyba w maju albo w czerwcu. I ja to czytałem, ja to pamiętam tą scenę. I wiem, że ona wygląda troszeczkę inaczej niż tutaj.
Tak, e, powiedz mi, jeżeli tutaj można zestawić jedno wydanie z drugim wydaniem od Hachette i Egmontu, e, bo to rozumiem, że masz egmontowskie też.
Tak, tak, tak. Czytałem wcześniej już.
No. W jaki sposób oceniasz to wydanie od Hachette? Czy ono jest najwłaściwszym wyborem, jeżeli ktoś chciałby sięgnąć po Nieskończony kryzys, to który, który bardziej ty jako faktycznie osoba znająca się na rzeczy i osoba, która docenia ten, ten tytuł, polecasz?
Znaczy tak, poleciłbym bezwzględnie Hachette, ale z jednym haczykiem. Gdyby te wcześniejsze miniserie były wydane, by, były już wydane. Ponieważ zeszyty wrzucone chociażby na koniec tego pierwszego tomu, tej wojnie Ran z Thanagarem, nie, nie, tego, ten specjal, tam był zeszyt specjalny na sam koniec. Nie czuć było tej stawki, ponieważ nie znaliśmy genezy konfliktu. Mamy, ty, mamy tylko z tych prekursorów projekt O M A C. Nie mamy tego zeszytu z poświęceniem, nie mamy paktu złoczyńców, początku tego zbierania tej całej, tej całej grupy przestępczej przez Lexa Luthora, można powiedzieć. Więc wydanie Hachette będzie perfekcyjne, jak te pozostałe miniserie zostaną uzupełnione. Jak te co najmniej trzy tomy jeszcze wyjdą, trzy, trzy, trzy tomy, to wtedy będzie super. Na chwilę obecną jest tylko trochę lepsze, ponieważ część z tych rzeczy, które dostaliśmy dodatkowych, wynika z czegoś, co jeszcze w Polsce nie zostało wydane, co jest moim zdaniem dużym problemem.
Mhm.
Bo na przykład wydanie Egmontowe jest, mimo że uboższe, to jest jednak bardziej zwarte. Nie masz tych rozpraszaczy, które cię odciągają i nawiązują do czegoś, czego jeszcze nie było. To jest spory problem, moim zdaniem.
No ale wiesz co, ale ja pamiętam chociażby, i to mnie mm, mile zaskoczyło, chociażby w pierwszym tomie, no to z tym Lexem. Naświetla, naświetla zachowanie Lexa i, i to ja byłem w ogóle zaskoczony, że tego nie ma tutaj.
Dobra. Wiem, wiem, chodzi, wiem, wiem. Aha, wiem, chodzi ci o tę, tę genezę tych y, bohaterów z tych ziem, tak?
Tak, że on w taki bardzo fajny, sprytny sposób zaczyna wpływać na Superboya.
Tam, dobra. Tak.
I to później rzutuje w tomie drugim, tak, że Superboy zachowuje się tak, jak się zachowuje.
Tak, no,
A to był wpływ, bardzo duży wpływ Aleksandra Luthora. I tutaj jest naprawdę o wiele więcej rzeczy i to mnie się akurat spodobało.
no tak, to było, to było akurat fajniejsze. Ja miałem problem z tym ostatnim zeszytem tego tomu pierwszego, który właśnie odnosił się do tej wojny kosmicznej, gdzie, gdzie tam były zamieszane zielone latarnie i tak fajnie kończą się bić, ale jak się zaczęli bić, jak się ta geneza wojny w ogóle, znaczy wyjaśnili w, w tym tomie, kto machinacjami doprowadził do, że wojna wybuchła Ran z Thanagarem, ale początku konfliktu nie znamy, co nie pasuje mi to troszeczkę, ale to już kiedyś dyskutowaliśmy, że po prostu zaczęli nie po kolei, to powinni zacząć od kryzysu na nieskończonych ziemiach, później powinni dać wszystkie te miniserie wprowadzające i na koniec nieskończony kryzys.
Mhm. Tak, tak. Znaczy, po prostu nie przedłużając tego filmu, bo to też nie o to chodzi. Warto mieć z Hachette dla osób, które nie tylko kolekcjonują, ale które chcą zdobyć serię Nieskończonego Kryzysu naprawdę w jak najrzetelniejszym, jak najwięcej materiałów i to się tutaj odnajdzie. Natomiast osoby, które lubią jednowątkowe historie, historie, które koncentrują się na mniejszej ilości osób, one będą mieć po prostu tutaj bardzo trudny orzech do zgryzienia. I ja czytając to, ja powiem otwarcie, ja się męczyłem, ja nie czułem przyjemności. Po prostu przeczytałem, bo przeczytałem, bo chciałem z tobą porozmawiać o tym, ale wiem, że to, to nie jest, nie jest gatunek narracyjny dla mnie, dla mojej osoby.
Mhm.
Ja wysiadam w tym. Ja się trochę martwię o swoją przyszłość, bo, bo tutaj planują, planują, proszę bardzo, kolejny kryzys na nieskończonych ziemiach i później mamy Flashpointa i później jeszcze jakieś inne, gdzie są eventy. To jest trudne będzie dla mnie.
No, zgadza się, tym bardziej, że w tych wszystkich eventach mają zwyczaj do przestawiania pewnych zdarzeń, teoretycznie wprowadzają zmiany, po których nic już nigdy nie będzie takie same, a po jakimś czasie to się odwraca i tak dalej.
No ale tak jest.
Rozumiem, pro-, rozumiem problem. Ja tylko jeszcze na koniec powiem, że byłem zaskoczony, że mi się chyba lepiej czytało tom pierwszy.
Tak.
Miałem wrażenie, że tu mi strasznie ta przerwa miesięczna wybiła mnie mocno z tej historii, co nie sądziłem, że aż tak będzie. Możliwe, że gdybym to czytał jako całość, to bym nie zauważył różnicy między pierwszym a drugim tomem, ale no cóż, jako jeden tom Hachette nie była w stanie tego wydać, bo nie, nie, będą, nie będą wydawać pięćset stronicowych komiksów czy sześćset stronicowych.
Tak, no wystarczy porównać, jak wygląda e, wydanie od Egmontu, a jak wygląda wydanie od Hachette. To samo, a jednak spora różnica.
Razy dwa, razy dwa. Wydanie Egmontowe ma jakieś dwieście siedemdziesiąt stron, a tu jeden tom ma dwieście siedemdziesiąt.
Tak, raz. Dobrze, i myślę, że takim akcentem możemy zakończyć ten materiał. Jestem ciekaw, w jaki sposób wy, szanowni państwo, odbieracie Nieskończony kryzys. Tutaj mamy przedstawione dwie perspektywy. Perspektywa osoby, która siedzi w komiksach z D C od trzydziestu lat, tak, mniej więcej, i osoba, która pomimo, że jest starsza, ale od, od niecałego roku siedzę, tak, i to jest, to jest no jednak ciekawe, ciekawe doświadczenie.
No, mniej więcej.
Zderzenie dwóch, dwóch poglądów, dwóch czytelników. I jeżeli Szymon mówi, że przysporzyło mu trochę problemów przeczytanie, przyswojenie sobie tomu drugiego, no to, to co ja mogę powiedzieć?
No cóż, nie było to tak porywające, jak liczyłem.
Tak. Dziękuję Wam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Dziękuję Tobie, Szymon, za, za swoją obecność, za pomoc, wsparcie merytoryczne, za ciekawostki, którymi tutaj nas raczysz. I widzimy się następnym razem przy kolejnym komiksie, już spokojniejszym, już tylko tam będzie Batman i ja się nie mogę tego doczekać, tego Batmana.
Tak.
<laughs>
Będzie mniejszy, nowszy, nieznany nikomu teoretycznie.
Tak, zatem bądźcie z nami. Ze mną był Szymon Pietkiewicz. Koniecznie sprawdźcie, jakie on ma materiały u siebie na kanale. Ja jestem Sylwek i do zobaczenia. Cześć!
Cześć!